Ponoć w poważnych produkcjach to przychodzi taka pani i robi makijaż, i ogarnia, i wszystko. Łukasz, ty mi powiedz, czy to jest poważna produkcja? Owczarek! W naszych rekolekcjach zaufanie będziemy odmieniali przez wszystkie przypadki, przez wszystkie gałęzie <laughs> drzewa Jessego. Wczoraj zaufał Noe, a przedwczoraj nie zaufali Adam i Ewa. No i wiecie, co się stało z tym wszystkim, co się zaczęło w raju. No rozsypało się w drobny mak. Noe zaufał. I ocalał. A dzisiaj historia Abrahama. Jak to mówią, praojca Abrahama. To bardzo ważna postać. No bo to taki początek wielkiej historii Izraela. Abraham, ważna postać. Zapamiętajcie. No i teraz tak. Żyjecie sobie gdzieś, prawda? No, żyjecie sobie tam w Szczecinie, Gdańsku może, albo Gdyni, Poznaniu, a może w Warszawie, we Wrocławiu, albo Krakowie, albo Rzeszowie. No gdzieś żyjecie, a w Zakopanem może żyjecie? <laughs> No i teraz dostajecie od Boga informację, że macie stamtąd wyjść w drogę i iść gdzieś. No tak dostał Abraham. On sobie żył, miał tam swoją rodzinę, wiele posiadłości, takich tam miał owiec dużo i takich, no bo oni to wiecie, to były takie ludy, które chodziły, no chodziły. Nie było tak, że mieli jakieś swoje stałe miejsce zamieszkania, jak teraz wy macie w Szczecinie, w Krakowie czy w Warszawie. Oni to się przemieszczali tam, gdzie było jedzenie dla zwierząt i dla człowieka, tam szli. No i byli gdzieś tam. I Pan Bóg mówi do Abrahama, no to wyjdziesz teraz i pójdziesz. I tam, gdzie ja ci wskażę, tam pójdziesz. I on się zgodził. Usłyszał głos Pana Boga i się zgodził. Wyruszył, poszedł w drogę. To jest taki obraz każdego z nas, każdej owcy i każdego człowieka. Twój i mój, twój i mój. Że nasze życie to jest taka droga. Pan Bóg nas zaprasza, jak Abrahama. Wyjdź i dojdź do mnie. Zapraszam cię. Mam dla ciebie plan. Wierzysz mi? Zaufaj mi.
Pamiętacie, co na początku tego odcinka powiedziałem? Noe zaufał i ocalał. Abraham zaufał i jest wielkim ojcem. Ciebie i mnie Pan Bóg również zaprasza, żebyśmy zaufali i poszli w drogę. Każdy dzień, dzisiejszy na przykład, z tymi rekolekcjami albo bez nich. To jest jakiś kawałek drogi, prawda? Twojej i mojej. No tak, dzisiaj spotkamy jakichś ludzi, dzisiaj im coś powiemy, oni nam coś powiedzą, coś się wydarzy, porozmawiamy, coś zrobimy. I ten dzień już się nigdy nie powtórzy. Ten kawałek drogi już się nigdy nie powtórzy. Mamy tylko jedną szansę, żeby dobrze przejść ten kawałek drogi. Nie wypowiedziana szansa. No niewypowiedziana. No bo możemy zrobić tyle dobrego. Kochać innych, robić dobre uczynki, rozmawiać z Panem Bogiem, pójść na mszę. No możemy to wszystko, ale możemy też zrobić dużo złego. No i teraz zaufasz Panu Bogu, który cię zaprasza, no to wyjdź. To wyjdź i idź za mną. Ja ci pokażę, gdzie masz iść. Ale jak mi pokażesz, Panie Boże? No jak? No, do Abrahama to jakoś tam mówiłeś i on wyszedł i... A miał 75 lat, rozumiecie? On miał 75 lat i poszedł w drogę, tak jak mu Pan Bóg kazał. Wow. No ale do niego to tam jakoś mówiłeś, a do nas to jak mówisz? No właśnie. Pan Bóg mówi do nas na przykład przez swoje słowo. Codziennie w kościele jest czytane Słowo Boże. Kościół nam daje codziennie słowo, w którym Pan Bóg mówi do ciebie i do mnie. To są dla nas wskazówki na dzisiejszy dzień. Czytacie Słowo Boże? No powinniście. No bo tam są wskazówki, gdzie iść, jak iść, co robić, a czego nie robić. Ważna sprawa. Ale Pan Bóg mówi też przez wydarzenia, przez rodziców, rodzeństwo, spotkania, ludzi. Jesteście uważni i tak codziennie jak rano wstajecie, to mówicie: o Panie Boże, co Ty dzisiaj chcesz mi powiedzieć? Ja to myślę, że to już wystarczy. Naprawdę. Że jakbyśmy tak codziennie wstawali i mówili: o, obudził się owczarek, twój ulubiony. No to Panie Boże, zaczynamy dzień. Co tam dzisiaj masz dla mnie? No to już jest pełnia sukcesu, myślę. Bo Pan Bóg mówi: o, obudził się i chce ze mną gadać. Do tego was dzisiaj zachęcam, żebyście wyruszali w drogę jak Abraham, słuchając głosu Pana Boga. Budzicie się jutro i mówicie: o, Panie Boże, co tam dzisiaj masz dla mnie? Jestem z Tobą. Ty bądź ze mną. Będzie dobrze. Do jutra. Powiem ci, ja to bym posurfował na bicie. Na jakimś bicie. Mimo że koniec, plansza końcowa, jutro zaczniemy wszystko od nowa. Możesz więc zrób to, bo się lubimy. Zostaw komentarz, daj łapkę w górę i prześlij film dalej. Czy ja kleję rymy?
Siadło, co? Spodoba im się.